Lecimy z nagrodami, ale pierwsze tutaj muszę zrobić, że tak powiem, lokowanie produktów. Mordeczki, które wykupiły tutaj sobie właśnie pozdrowienia na odcinku. Ja ze swojej strony dziękuję za wsparcie kanału, za bycie na kanale, za oglądanie i jeszcze raz za wspieranie. Chcę tutaj z tej strony pozdrowić Asatora, Andrzeja, Barto777 i Rożka. Mam nadzieję, że dalej będziecie mnie tak wspierać swoją przede wszystkim obecnością na kanale na Twitchu, no i na wszelakich moich właśnie socialach. Także pozdrawiam was serdecznie i zbijam pionę. A teraz otwieramy paczkę, oby te pozdrowienia też przyniosły dobre trafy. No, Fekir po raz...
Są.
No, Fekir po raz nie wiadomo który. Overallowo jest ok. Ok, a teraz drugi pik. Fekir i Carrasco. No. Także jak to napisał Paxu na Discordzie, nie warto było robić nic. No ale 92 overalla. Może sobie zrobimy rozbudowę FUTTIES. Jeśli chodzi o te paczki za tę ligę weekendową, to naprawdę nie mam tutaj co wam pokazać. Totalny szrut, bez walkoutu. Było słabo, ale jeśli chodzi o paczki, no to tutaj dzisiaj to już przegięcie totalnie pały. No ale żeby nie był to tylko minutowy materiał, zrobiłem jeszcze na streamie kilka rozbudów FUTTIES i było dosyć ciekawie, więc łapcie to. Ok, mamy jeden z 4 złotych piłkarzy 86+. Otwieramy, nie przedłużamy. No João Cancelo jest dobrą kartą, tylko że ja go... Czy ja go tutaj nie mam w wersji... Czy ja go nie mam w wersji tutaj za FUT Champions? Gündogan 92 overall. Weźmiemy João Cancelo. Po prostu jest ewentualnie grywalną kartą, jest Portugalczykiem. Nie robię akurat tych rozbudów za dużo, no bo same wysokie overale, ale pokusiliśmy się. Pokusiliśmy się, żeby jeszcze wykorzystać te nagrody do maksimum, bo teraz się liczą tylko tak naprawdę w tych wszystkich paczkach, w tych wszystkich pikach, liczą się tylko takie endgame'owe trafy. Typu Mbappe, typu Neymar, typu jakaś wersja Messiego, typu Cristiano Ronaldo, prawda? Varane 95. Jedna z pięciu, nie? Varane 95. Kto tam jeszcze jest taki totalnie OP, który by nas satysfakcjonował, nie? To są tego typu karty. Można pomyśleć o Hernandezie, LO 92, bo to jest też świetna karta. No więc tylko i wyłącznie takie rzeczy nas interesują. A reszta do przepałki, do zapomnienia, bo jest sierpień, tak? Robimy tego pika, lecimy.
To naprawdę trzeba mieć pecha. Ten Acuña jest zajebisty, ale ja już go tu mam, halo. No dobrze, będziemy mieć, słuchajcie, taki paradoks jest, że będziemy mieć Akunię do przepały, nie? Gdzie my żyjemy? Gdzie my żyjemy? Co z tą grą jest nie tak, że my mamy Akunię do przepały bierzemy, nie? Ach, jaj, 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 jaj. Nie. Pójdź, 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 no, dawaj. Gdyby ten De Ligt miał troszeczkę więcej tempa, to byśmy wykorzystali. No, weźmiemy go. Gdyby ten De Ligt był ciutkę szybszy, to można byłoby go wykorzystać na aktualną ligę weekendową. Chociaż on dałby radę z cieniem, jak myślicie? On też ma moją cechę, potężna główka. Tylko że on jest wolny, no przyspieszenia 82. Zwinność 68. Nie, on jest klocem, nim się nie gra. Nim się nie gra, do przepały. Nie, nim się nie gra. Niestety statystyki ma za słabe do grania. Kusimy los. Kusimy los dalej. Kusimy dalej los, dobra. Nie ma co, dobra, jeden z trzech. Ostatni, bo resztę zostawiamy na ten. No a tu mamy Akunię do przepalenia, Taverniera, także tutaj 87 plus prędzej czy później znów będzie robione, ale to wszystko przed nami. Tutaj będzie na tym koncie ostatnia rozbudowa. Wow! No ten Chilwell Boży! Ten Chilwell Boży! Szkoda, że Premier League, ale on wygląda też świetnie, uniwersalnie. Wow. Nie no, fajny traf. Szkoda, że nie ofensywny. Ale bardzo ciekawie wygląda ta karta. No bierzemy 97. Naprawdę robi się ciekawie. Coś będziemy tutaj potem na pewno już jak będzie kończyć, jak będzie przedostatnia liga weekendowa, ostatnia liga weekendowa, postaramy się tutaj zrobić najmocniejszy skład, jaki się da. Nie? Jaki się da. Może zrobimy jakąś ikonę do tego, może coś dokupimy, może zrobimy jeszcze jakieś dodatkowe SBC-ki i zrobimy tutaj Ewa najmocniejszy skład, jaki się da.